Nowe, wzmocnione modele pasków treningowych od KFD. Dostępne w sprzedaży.
Pierwsze zawody, co z Pudzianem wygrałem, 2005 rok, na molo. No to co, wygrać z Pudzianem? No i te 300 kilo podniosłem, pyk i fik, puściłem. Kurwa spalony, ty. A ten przychodzi do mnie, ten ciemięga i mówi tak: Janek, ja cię przepraszam, zapomniałem ci powiedzieć, że teraz trzeba odłożyć sztangę, położyć i od dłoni otworzyć. Ty. I on mówi, ja mówię, ty spierdalaj, bo jak cię pierdolnę, to kurwa zabity. No i jak? No kurwa, jak nie podniosę, to znów cały trójbój pójdzie w pizdu. A ja tu mogę cały trójbój wygrać, rozumiesz? No. Jakie moje hasło jest? Wola psychiki daje wyniki. Proste.
Czy mając 73 lata ma pan jakieś bóle odnośnie trójboju po tylu latach ćwiczenia siłowego?
O, to jest tak. Pewne bóle są, bo to jest rzecz nieunikniona. Właśnie kiedyś wyciskałem na pokazie kasa, jaka tam kasa, 500 zł było, nie? Ale jakieś tam zawody były gdzieś koszykarskie czy tam siatkarskie i na sali tak się zgodziłem, 180 jak wycisnę 5 razy, no to będzie fajnie, nie? No to więc ja te 180 wyciskam raz, drugi, trzeci i zabolało. Ja przez siłę chciałem wycisnąć, a później co się okazało, musieli mi sztangę odebrać i tak był naciągnięty ten bark, przyczep, że ręka była tak, ale dalej trenowałem. To ta lewa ręka była, to brałem lewą rękę na przykład, podnosiłem do góry na drążku i się podciągałem. Także nie było, że boli. No, też taką kontuzję zrobiłem, na początku jeszcze nie umiałem technicznie, to ja sam się musiałem uczyć, ja byłem sam trenerem i wyszkoliłem jeszcze ludzi przynajmniej 10 świata, Polski, Europy. I przysiady robiłem i stałem za wąsko, na bok mnie przesunęło, naciągnęło się tutaj pod kolanem przyczep, rozumiesz? I to tam nie był duży ciężar, jakieś 240 kilo. No ale potem jeszcze ciągi miałem pokazać, a to było, jakby powiedzieć, w sali tam port, no normalny port w Gdyni, tam przeładunkowy i taka sala była. No i wtedy tu mnie już boli, ale jeszcze trzeba ciągi pokazać. I na tej jednej zdrowej ręce jeszcze podniosłem 260 kilo w martwym ciągu. I to się teraz <laughs> nałożyło. I po prostu to jest, jakby powiedzieć, no może to jest i prawda, góralska natura, uparty i tyle, no. Uparty jak góral, no.
W związku to też się przekłada w domu?
Ta upartość?
A nie, no to my tam, jakby powiedzieli, żona ma swoje zdanie, ja mam swoje, ale kto ma rację, ten musi postawić na swoim i tyle.
Konsensus.
Aha, czyli do końca.
No nie ma. No, jak ona mówi, że tak, a ja wiem, że to jest źle, no to mówię, że nie, że będzie tak, jak jest dobrze. No i jakby powiedzieć, no żyjemy już, teraz będzie 50 lat, chyba za 2 lata, no.
To było trochę czasu na dotarcie się.
No, to się dotarło.
<laughs>
No i jakby to powiedzieć, zgubiłem wątek teraz.
O kontuzjach. Że naciągło się wtedy 260 jedną ręką.
No właśnie, i te kontuzja to jeden bark, jeden tutaj naciągnięte kolano i ogólnie to tam jest, jakby powiedzieć, starałem się, o, ale to znów trzeba myśleć. Nie mogłem robić pełnych przysiadów. A co ja sobie wymyśliłem? Pół przysiady albo z poręczy przysiady. No i brałem ciężary jeszcze większe jak na dół, więc potem to się przełożyło i było, nie zgubiłem na sile, będąc, no, to jest jakby powiedzieć, oszukany ruch, krótszy, ale ciężar większy.
Ćwiczenie akcesoryjne.
Element ruchu tak naprawdę.
No, no.
Dzisiaj Marcin to nazywa ćwiczenie akcesoryjne, a wtedy pan Jan sobie po prostu to wymyślał, nie?
No, ja już robiłem pewne rzeczy, że dopiero oni teraz wpadają.
Ale to
Tak, bo teraz są różne fazy, nie? Na przykład niektórzy mają przysiad słaby od dołu, no to robią do tego momentu i wyciskają do góry.
No. Tak. A to ja mam, no to ja mam takie ćwiczenia, że każdą fazę poprawię.
Niektórzy mają końcową fazę, nie? No o to chodzi.
Jakie jest najlepsze na poprawienie dołu? No siadasz na sam dół i króciutko, króciutko i tam jeb, dziesiąty do góry.
Z pauzą. No.
No to ja tak robiłem na 200 kilo, dajmy na to. Dziesiąty do góry. Albo przysiad stąd, zatrzymane tu i góra. I znów przysiad tu, zatrzymane tu i góra. Kąt prosty najtrudniejszy.
Tak jest, to robią na 1/3, no.
No albo ja siadałem wtedy jakieś 400 kilo, tak jakby powiedzieć, 1/3 ruchu.
Mhm.
A teraz tam jest taka suwnica, to mam rekord 550 kilo z takiego prostego ruchu.
No weź to potem zakładać, nie?
No.
No to też zawsze się, to się nigdy nie przekładało na siłę przysiadu, nie?
No.
Bo dużo osób teraz wyciska bardzo dużo, dużo na Smith, a jakbyś tak poszedł pod sztangę, to nawet 150 zrobi, nie?
A, tak, tak. No, ale teraz ja wiem, że to szerokie dociskanie z kąta prostego daje bardzo dużo do ciągów. Ale właśnie do ciągów takiego półsumo i sumo, bo tu te nogi się więcej angażują.
Tak, tak, tak.
A klasyczny, no to jakby powiedzieć dwugłowy, pośladkowy i prostownik.
Tu musisz wbijać w ziemię, nie?
No więc tu jest jakby trzeba wiedzieć, co danemu zawodnikowi jest potrzebne.
Tak jest.
Bo zawodnik mówi, a po co ja to będę robił? No, no,
Dlatego ja zawsze sumo, nie? Mi się sumo przekładało, że sumo nawet około 40-50 kg więcej robiłem niż w klasyku, nie? No to wiadomo, to jest tak jak teraz Krzysztof Wierzbicki zrobił 502,5 kg i oni mu gadają, że on robił sumo.
no.
No kurde, no. Zrobić 500 kg w martwym ciągu, jeszcze mu coś wywlekać, nie?
Ale no właśnie, tu już nie chodzi o on nawet tego nie utrzyma, bo musi paskać. No, ale teraz biorąc ten żelazny ciąg, no ja robiłem 450 kilo normalnie trzymając
Tak.
zamek.
sztangę pod chwytem czy tam nachwytem, na zamek. Z tego, no to pierwsze zawody, co z Pudzianem wygrałem, 2005 rok, na molo. No to co, wygrać z Pudzianem? 5 konkurencji, podciąganie na drążku, 100 parę, tam jest tam namalowane, Wyciskanie 100 kilo na ilość razy, no i później było ten żelazny ciąg.
Jest co wspominać, nie?
No i to jakby powiedzieć, wywindowało i teraz Pudzian jest gwiazda, a ja z tą gwiazdą 21 wygrałem. No i to jak ja mam taką książkę napisane, wiesz, taki jakby powiedzieć pamiętnik i jakby to kronika, o, kronika, pamiętnik i tam jest opisane i wszystkie zawody są tam wstawione i tak dalej i tam ja nie napisałem nic, tylko wstęp i zakończenie, a resztę to pisali dziennikarze. To są artykuły, zdjęcia, dyplomy, medale. Wszystko w tej książce jest. No teraz może powtórzę ją.
Kawał historii.
Trochę to zajmuje, trochę to zajmuje.
No to jest taka, wiesz, dużo stron, ale teraz jeszcze znów jak, wiesz, skończę może 80, 75, zrobię drugie wydanie, ale nie wiem, czy mi się to chce, no bo to, wiesz, no to jest kronika i tyle. No ale teraz w internecie mają wszystko ponagrywane. Także tu już, wiesz, jakby powiedzieć, nikt, jakby to, na tej książce nic nie zarobiłem, bo zrobiłem 100 egzemplarzy tylko i to ja znalazłem się sponsora, żeby to tego wydać, 50 rozdałem znajomym i tak dalej, a 100, a 50 sprzedałem, no i, ale zarobiłem. To stuwa, no to 5 tysięcy zarobiłem, nie? No i ale jest dużo, no. Tak to wygląda, że no.
Ale jest satysfakcja. Panie Janie, w takim razie z tak dużym bagażem doświadczenia, jak pan dalej znajduje motywację na to, żeby trenować i poprawiać swoje własne rekordy? Bo
No to jest bardzo prosta motywacja, na początku mówiłem. Teraz już nie.
nadal bycie najsilniejszym, gdzie już się jest najsilniejszym?
Tak, najsilniejszym, ale w gronie weteranów. I to jest całkiem inna bajka.
Tak.
No bo mając 70 lat, to nie ma się lat 40 czy 60. To 73 to jest tak, tu o, na czym to polega, że by się chciało. Ja bym chciał powiedzieć tylko, ale teraz to jest jeden zasadniczy problem. Regeneracja. Jak ja miałem 40 lat, regeneracja rano, wieczorem, w południe mogłem 200 kilo dźwigać.
Trzeba słuchać, co ciało mówi, nie?
A teraz mając 73, ja trenuję tylko 3 razy w tygodniu i regeneruję się tak, wiesz, ciężko, nie to. No, jak ja sobie pociągnę 230-40 kilo, no i potem na drugi dzień przerwy i znów to mam zrobić, znów to mam zrobić, nie zregeneruję się. No więc teraz sobie podzieliłem trening 3 razy w tygodniu, ale tak, poniedziałek robię martwe ciągi, ćwiczenia pod te ciągi, skłony, pogłębianie skłonów, najszersze w opacie, to są takie niuanse. Potem jakby środa to jest na klatę, a klatę to ja teraz wyciskam, ciężary niesamowite, 100 kilo. No, tu nie chodzi o to, że ja nie mam tej siły, ale ten bark jest tak naciągnięty, że przez ten bark ja to leczę ruchem, ja to mam ćwiczenia i jak będę miał 75, poprawię rekord świata w wyciskaniu. Tam jest tam 130 kilo. No więc ja jeszcze postanowię, że to poprawię. Mnie nie interesuje start dla samego startu. Ja startuję po to, żeby Wygrać te zawody i żeby poprawić rekord świata. Bo teraz,
Konkretne zadanie.
Tak, no bo już osiągnięcia takie, jakie pan już miał, no to jakby no
tak, to już nie bawi. A teraz jest federacji, wiecie ile?
ciągną dalej.
Ponad 20. I w każdej federacji jest mistrz świata. No i co teraz? Ten podniósł tyle, 120, ten podniósł 130, ten podniósł 100. Przyjdzie z ulicy, ma lat więcej, podniesie 100 kilo, rekord świata zrobił.
No tak.
No i to mnie nie satysfakcjonuje. Po prostu bicie tylko rekordów świata i wygrywanie zawodów to jest ta bajka, a nie, że ja startuję i teraz się chwalę, o, jestem mistrzem świata. No, a byłem sam w kategorii. Mi się tak zdarzy też, że jestem sam w kategorii, ale ja nie dźwigam 200, tylko staram się zawsze 220, 230, tak żeby to był, no, powalczyć samym sobą, a nie, że o, nie ma nikogo w kategorii, 100 kilo, dziękuję, idę do domu, jestem mistrzem świata.
No właśnie. Nie minimum, a jednak powalczyć, tak? No tak.
No to nie, to inna bajka.
No dlatego ja robiłem podobnie. Ja sobie stawiałem cele, jakie muszę osiągnąć, czyli na przykład 300 kg przysiad, tam nie wiem, 170 wyciskanie i do tego dążyłem. Do tego dążyłem i se dźwigałem to poprzeczkę, nie?
No właśnie, no. No, no i
A nie, że jechałem, gadam, a tych jest 4 kategorii, a tu jest 3, a to idę tam, bo będzie łatwiej.
no, no. Ja rekord świata wyciskanie na przykład. No to ja przestawiłem się na to, żeby ten rekord świata zrobić, te 222,5, jakby powiedzieć, nie robiłem trójboju, tylko ten rekord świata. No zrobiłem, ale to było mój błąd, za szeroko trzymane, kontuzja barku, to przypłaciłem.
Tylko pod to.
A jeszcze ja to robiłem leżąc jak deska, płasko. Ja się chciałem wygiąć, ale mój kręgosłup jest tak nabudowany tymi mięśniami, nie da się, nie ma mostka. No to jak nie ma mostka, a teraz robią mostki takie, że tu taka dziewczyna trenuje i wyciska dokładnie 18 centymetrów.
Taki ruch.
No to jest dociskanie z podstawek.
To znaczy, że ma naprawdę solidny biust.
Nie, nie, ona biustu nie dotyka, bo ona jak się tak wygnie, to mostka dotyka.
Żartuję, żartuję.
No właśnie o to chodzi, że tu dziewczyna jak leży płasko, ma solidny biust, to wtedy tak, ale jak robi ten mostek, biust nic nie pomaga.
Tak, widzieliśmy takie filmy, że dziewczyna...
No tu jest ten problem.
Ja wiem, ja jestem wręcz pewien, że my byśmy mogli usiąść i jeszcze długo, długo, długo rozmawiać.
No jeszcze dużo, no bo wie,
Tym bardziej, że nie dość, że to są bardzo ciekawe historie, to umie pan je naprawdę ciekawie opowiadać.
no to ja długo żyję. No ja długo żyję.
Ja też bym coś chciał powiedzieć, ale nawet szkoda na to czasu.
Ale to jeszcze taki niuans wam powiem. Norwegia, rozumiesz. Pierwszy raz jedziemy Halden, ja tam całe zawody wygrałem, rozumiesz, 800 kilo zrobiłem. Bo mój trójbój to był 800, bo że tam nawet nie mówił, ale mniejsza sprawa. Martwy ciąg 300 kilo. I tak, ja podnoszę, panie, pierwsze podejście, 300 kilo, bo chciałem 800 zrobić i nie zrobiłem tam. Wycisnąłem 177, bo to inny sprzęt był, więc to jakie podnosi, a razem ze sztangą idą te podkładki, rozumiesz? I chcę ściągnąć, a tu nie idzie. Ja pierdolę. No ale nic, ściągnąłem, wycisnąłem, przysiadłem, rozumiesz? A też, no a parę jest dużo, bo ja farta miałem w jednego takiego na przysiadach. Szwecja, bo myśmy tu jeździli te wszystkie kraje, rozumiesz? 18 tytułów z rzędu, no to wiesz. No to i teraz przysiad, rozumiesz? Nie trafiłem z formą, pani. Ja tu siadam, 240 i jeszcze, nie wiem, 8,2 miałem chyba, ale jakoś nie forma. Ja tu siadam raz, spalone, drugi raz spalone, trzeci raz spalone, raz nie dosiadłem, raz nie wstałem i tak dalej. No i już idę, idę, a sędzia mi mówi, nie, czwarte podejście ci należy. A ja zdziwiony, jak się należy? No bo z jednej strony źle nałożyli, za dużo 2,5 kilo.
Ale przypadek.
A,
Ty, no i oni mi dają czwarte podejście.
Szczęście.
Ja nie mogłem trzech, a w tym czwartym wstałem i trójbój zaliczyłem, no a tak bym spalił.
siadło.
No ale widzisz ten fart i ta mobilizacja, no jest przypadek.
Palił, no.
Ale jest takie powiedzenie, że szczęście sprzyja lepszym.
No też prawda, ale teraz ciąg, panie. Ciemięga, świeć pani nad jego duszą, był prezesem Tytan Żory, takiego klubu, ten klub, z nim jeździliśmy i tak dalej, po całych zawodach. No i była odprawa na tym przed zawodami i tam tłumaczyli, jak się robi martwy ciąg, bo myśmy robili inaczej. U nas było tak, że zrobili sobie martwy ciąg, opuszczasz, masz sztangę pod kolanami, no to sam możesz rzucić. No to fik, ja te 300 kilo, wiesz, ledwo pociągnąłem 300 kilo za pierwszym razem, bo nie miałem tej formy wtedy. No i te 300 kilo podniosłem, pyk i fik, puściłem. Kurwa spalony, ty. A ten przychodzi do mnie, ten Ciemięga i mówi tak: Janek, ja cię przepraszam, zapomniałem ci powiedzieć, że teraz trzeba odłożyć sztangę, położyć i od dłoni otworzyć. Ty. I on mówi, ja mówię, ty spierdalaj, bo jak cię pierdolnę, to kurwa zabity. No jak? On...
A tam małe niedopatrzenie.
No małe, no i <laughs> jakie małe niedopatrzenie, ludzie.
No mówię, to żartuję, no.
Ale widzisz, i to jest to mój charakter, mobilizacja. Ja mówię, ty spierdalaj, ja se usiadłem <laughs> i wtedy ja mówię tak, wiesz, to było, u nas to jeszcze było tak, że pierwsze podejście zaliczasz, drugie, trzecie sam, nie?
No.
Jak w ciężarach. A w trójboju jest tak, że pierwszy zaliczyłeś i teraz jest 8 czy tam 10, każdy zaliczy, to masz przerwę pół godziny, rozumiesz? No, to ja se usiadłem i teraz się skupiam, mówię, no kurwa, jak nie podniosę, to znów cały trójbój pójdzie w pizdu. A ja tu mogę cały trójbój wygrać, rozumiesz, no. No i te, no, nastawienie.
Była kalkulacja, było nastawienie. Bez psychologa sportowego, bez całego sztabu szkoleniowego, nie?
Nie, no, a to jeszcze z psychologiem, to ci jeszcze powiem, bo psycholog potem kiedyś mówiła też, na polski była taka dziewczyna, kobieta i psycholog.
No to też jest istotne.
No ale ja się nastawiam na te 300, rozumiesz? I podchodzę do tego 300. Ty, ja różne ciężary dźwigam, to 300 parę razy też dźwigam, ale tam to 300 podniosłem, nie? To ty, jak pióreczko, kurwa, tak, że mało oczy mi na nie wiesz, tu idzie, a tu...
Jak pióreczko poszło?
Kurwa. No ale wiesz, podniosłem do końca, opuściłem, elegancko położyłem, zaliczony. No a sędzia się pyta jeszcze, no jakie trzecie? Ja mówię, no trzecie, jak ja kurwa ledwo żyłem, ja to podniosłem. No i tylko to <laughs> zaliczyłem, podejście i koniec. Ale wtedy mnie plecy, wszystko bolało przez 3 dni, a nigdy mnie nie bolało tak.
Walka z ciężarem była do końca, nie?
Była walka, to ja nie zrobiłem 100%, tylko 110% swoich możliwości, no.
Znowu charakter. No.
To, a moje hasło jakie?
Skupienie, cel, nie?
A jakie moje hasło jest? Wola psychiki daje wyniki. Proste. No, więc ja się skupiałem, jak podchodzi, to włosy na rękach mi stawały.
Proste i piękne.
Ja tak się wkurwiłem.
Wszystko albo nic, nie?
Szymkowiakiem walczyłem na Mistrzostwa Europy mają być. No widzicie, ja tu gadam niepotrzebnie, ale są eliminacje na świata czy tam Europy, rozumiesz? I walczymy, kto pojedzie na te mistrzostwa. Ty, to był mój najlepszy ciąg na świecie jeszcze. Bo teraz wiesz, on ciągnął sumo już prawie. Takie większe pół sumo, nie? No i podniósł, rozumiesz, jakieś tam 220, no to ja, rozumiesz, też 220 i potem, rozumiesz, on podniósł coś takiego jak, rozumiesz, w drugim podejściu, chyba 200, ja mówię, ja pierdolę, 200, 300, chodzi o, my nie podnosili po 200, tylko 320 i wtedy ja miałem podnieść taki ciężar, że on by podchodził, to jakby podniósł więcej, jak ja, to przegrywa.
Mhm.
Ty, ja wziąłem, a to nie było 300, a akurat to były mniejsze ciężary, bo to było jakieś 310, wiesz.
Kto będzie chciał, to sobie zweryfikuje, także nie mamy się co przejmować, ale może pan dalej mówić śmiało.
No, 300, 310, rozumiesz, na sztangę nakłada i jakby powiedzieć, on to podnosi. A ja teraz mam ostatnie trzecie podejście. I czym go mam zaszachować, człowieku? No muszę więcej podnieść, no bo ja mówię, jak ja podniosę 315, to on musi 320, nie? 315, ale waga 82,5 kilo. I stoję sobie jeszcze wąsko. A tutaj zrobiłem taki styl inny. Tak się zdenerwowałem, tak się skoncentrowałem, że do tej sztangi to był taki zawodnik jak Drzazgowski, wiesz, to on przez całą salę taką to biegał i ryczał, rozumiesz. Ja już nie ryczałem, ale do tej sztangi doszedłem, dobiegałem i tylko tak zrobił. Te 315 w 82 kilo. No i teraz on musi podnieść 320.
Psychicznie był wykończony gościu.
No właśnie. I teraz 320, jak on, ja widziałem, że on to ledwo podnosił te 312, nie? I 320, je pod kolana, walczy, walczy, walczy. Przegrał.
To chyba się wózek nazywa, nie?
No.
Tak, Marcin?
Nie, nie, wózek to nie jest, tu jest zatrzymany. Wózek to się nazywa, jak stoisz tak, ciągniesz i teraz robisz te kolana do przodu.
Wózkowanie to jak do kolan, do przymierzy.
To jest wózek.
No to panie Janie, tak naprawdę myślę, że możemy śmiało przejść do treningu tego właściwego.
No wskazane.
Także słuchajcie, jeżeli wam się podobał odcinek, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dajcie znać, o czym możemy jeszcze z panem Janem porozmawiać, bo widzicie, jest naprawdę dużo, dużo, naprawdę kawał historii sportowej.
Jest wesoło.
Widzicie, jak się mobilizuje, że też kontuzje go nie omijały, więc myślę, że Warto byłoby do tego wrócić.
Nie demotywowały.
Także dzięki za uwagę.
I jeszcze tu jest problem taki, że ja nie miałem trenera.
No właśnie.
Ja byłem trenerem już pierwsze, drugie Mistrzostwa Polski, to byłem sam dla siebie, ale później inni przychodzili, bo widzieli tak, wygrywa, no to wie co, no to ja
Sam dla siebie.
To jest dobrze.
musiałem opowiadać, czy tam pisać treningi, a teraz nie jestem zwolennikiem pisania. Papier przyjmie, ale ja muszę widzieć.
No tak.
No.
Nie online, tylko na żywo tutaj.
Tak, na żywo, niestety. No ja mu napiszę, no tak, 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 to podejście, no i co z tego podejścia wyda? A jak on to zrobił?
Dlatego, panie Janie, ja nigdy nie robiłem martwych ciągów, przyznaję się.
To idziemy zrobić martwego ciąga.
Trzeba zrobić, a jak pod okiem takiego specjalisty, to myślę, że będzie dobrze.
No to jak dla ciebie to będzie ciąg klasyczny. Stojąc wąsko, prosto.
My już wszystko wiemy, lecimy.
KFD, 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 KFD.